Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku z TerraTecha, w którym yy, przed odcinkiem, przed nagrywaniem odcinka bawiłem się pojazdem i próbowałem zrobić, żeby mógł latać. Pomysł wydawał się być fajnym, ale po tylu śmigłach, ile tutaj dodałem, no śmigła są trzy, tylu skrzydłach, ile tu dodałem, żeby to latało, ten pojazd nie odbija się od ziemi i jak się do, dopiero szybuje, jak się wyskoczy z górki, także pomysł był fajny. Pojazd osiąga dużą prędkość. Oczywiście długo to on nie polata, bo jest niestabilny, ale jakie jest ale? Nie wiem, bo zapomniałem. Yy, pokażę wam teraz, jak to wygląda. Troszkę mi to pieniędzy zabrało, bo miałem chyba sześćdziesiąt tysięcy. Jakoś tak, a zostało mi osiem. Także nie polecam <laughs> czegoś takiego robić. Chyba że się wie, jak to zrobić. No ja akurat nie wiem, testowałem to. W dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłem, też zaczniemy sobie od tej misji, która brzmi trochę, jakby chodziło o samolot. No i teraz tak, podchodzimy do startu. W chwilę można wystartować nim i on leci. Tyle, że przód idzie nagle do góry, a tył spada do tyłu, jakby był o wiele cięższy. Trochę ladży. W ogóle update wszedł chyba wczoraj, jak nagrywam ten odcinek. I doszły nowe dźwięki. Zmienili dźwięki. Dodali jakieś tam nowości. Można teraz zmieniać nazwy tych swoich baz. W ogóle widać, jaki śmietnik jest. Trochę. I oprócz... To takie mniej więcej są takie zmiany. Bym musiał poczytać, żeby coś o tym powiedzieć. No ale to nie są jakieś takie... Dużo ich nie ma, tak? Jest ze zmienieniem nazwy. Jak trzymamy sobie ten pojazd i klikniemy I, czy jakoś najedziemy na niego, coś tam było. O, jest. Można kliknąć sobie na niego, najechać myszką, kliknąć I i mamy o nim informację. O jego rzadkości, cenie, jakiś, do czego jest używany, jakiś krótki opis jest, jaką rangę trzeba mieć, żeby go mieć, żeby go odblokować. I doszły nowe misje typu takiego, że możemy ratować inne techy. Przyjazne techy możemy ratować od wrogów. I misje do, dostaje się również od sklepu, co sobie zachowałem, żeby do sklepu w ogóle nie podjeżdżałem, żeby czasem czegoś nie zepsuć, bo chciałem to pokazać na odcinku. No i teraz ponoć jeżeli Czy się odblokuje ten sklep, to coś dostanę. Czekajcie, bo teraz ja muszę... A, tutaj się do... doczepiły takie panele dodatkowe, na które się klika i są misje. Aha, no to już zrozumiałem, bo wcześniej jak był ten... ta stacja sprzedawcza, to nie było tego u góry i można teraz... Widzę, że jest nowa opcja. No i to jest ta opcja właśnie dodana z misjami. I tutaj jeżeli mamy brak misji, to możemy dojechać, akceptować misję i ją zrobić. Co tu jeszcze jest nowego? Oprócz tych moich śmiesznych pojazdów, które szybują zamiast latać. O, już nie chcę latać nawet. Ja będę musiał to rozmontować, także będzie krótkie cięcie. Doszło bardzo dużo nowych dźwięków, to, to już mówiłem. Dowiedziałem się coś o tym, o tych kulkach. To też jest zmiana, jeżeli jestem naładowany, to one już nie ładują jakby... Nie strzelają bez powodu w kierunku mojego pojazdu, żeby ładować, jak już jest naładowany. Bo one tak naprawdę wtedy nie ładowały. I również bawiłem się samolotem. W międzyczasie, gdy się bawiłem samolotem, to doznałem buga. Bo mi się sklonował pojazd, już myślałem, że mam po save'ie, ale się okazało, że po resecie ten drugi pojazd, który się sklonował i strząsnął jakoś w sobie z tym moim głównym pojazdem, to zniknął. No i dzięki temu mogę nadal grać. Co do samolotu. Myślałem nad nim i chyba jednak jest tak, że to jest... Te skrzydła są do jakiegoś zwiadowca? Co ja żem powiedział? Że te skrzydła są jakieś gorsze, no po prostu nie mogę ulecieć tym samolotem, także przez dłuższy czas nie będzie samolotu, bo ja go nie rozumiem po, po prostu, no. Dobra, robię krótkie cięcie, muszę podczepiać te graty, które podoczepiałem, które miały latać, a nie latają. To przy okazji będzie do przyszłego samolotu. Jako że mi się udaje zbudować ten samolot, który lata, ale on nie potrafi niczego trafić, to mnie trochę drażni. Wolę na razie nie latać samolotem. W, dowiedziałem się nowej rzeczy przy budowie tego pojazdu, że można te skrzydła dawać od góry. Można przyczepić je od góry. Nie tylko od boku, ale też od góry. Także to też jest przydatna informacja, jeżeli będę budował samolot. Także widzimy się za chwilę, muszę tu posprzątać.
Czemu teraz jest taka różnica czasowa między tym odcinkiem a poprzednimi? To jest taki powód, że ja po prostu nie nagrywam, kiedy nie mam ciszy w domu. <clears throat> A taka cisza się nieraz bardzo rzadko trafia. W tej chwili akurat jest jeszcze taka sytuacja, że no, ciężko w tym momencie o ciszę, bo pewna osoba musi siedzieć w domu. I akurat teraz udało mi się taką ciszę doczekać. No to nagrywam odcinek, nie wiem, ile też jeszcze ich wyjdzie. Tam zauważyłem, że w ósmym miałem jakiś problem, ale to jakby nie od mojej strony, a bardziej od tego, jak to się wysłało do YouTube'a. Nie wiem, właśnie ja mam go dobrze tu zrobionego, sprawdzałem nawet u siebie, czy się, czy nie ma tego błędu i okazuje się, że to jednak przy wysyłaniu się jakiś błąd zrobił. Te silniki sobie zostawię. Do podróżowania się przydadzą. O, i właśnie to, to chyba też jest nowość, że te pojazdy zaczynają ode mnie uciekać. Ja chcę się z nimi bić, a oni mi uciekają. I nie wiem, o co chodzi. Jakby się bali. No i dobrze, yy, bez zbędnego gadania już więcej. Spotykamy się koło tej misji. O, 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 już widzę, co to jest. Już na pewno też widzicie ten znaczek tutaj. Odblokują mi się czwarte techy, nie wiem, jak to nazwać, no kurna, czwarta grupa pojazdów. Widzimy się za chwilę, jak już dojadę. Wow, co tu się dzieje? Ale mam lagi. Jakieś bugi są. O nie, to pojazdy skopiowane podwu- podwójnie. Widzicie? Tu się rozpadły po prawej stronie, dwa są i te są też w sobie. Nie wiem, co to się dzieje, że to tak się buguje. To jeszcze nie jest misja. Trzeba ich jak najszybciej zniszczyć. Wszystkie pojazdy się ze sobą jakby łączą. Teraz będziecie widzieć jakie klatki. <clears throat> Ale tylko w ten sposób mogę wam pokazać ten błąd, który się pojawił. I to było w patchu siedem trzy. Teraz widziałem, że był patch siedem jeden. Jeszcze tego nie zauważyli. A to już chyba drugi dzień jest po update'cie. I to strasz, straszne lagi robią te pojazdy wtedy. I mi się właśnie taki błąd y, zrobił z moim pojazdem. O, odblokowałem skrzydła nowe. Bardzo fajnie. A to co jest? Też coś nowego. Aha, to jest zbierator. Można teraz sprawdzić sobie ładnie, ile kosztuje. O, to jest klocek, który często można zdobyć. Bo piszę u niego common.
Widzimy się za chwilę, ja te przedmioty sobie pozbieram. To jednak trochę pieniędzy mi ubyło. Także ósmy odcinek będzie odesłany z powrotem, tylko z opóźnieniem. O, jakaś fioletowa plama na mapie. On będzie odesłany, no wiadomo, że jeszcze wróci przed dziewiątym odcinkiem, bo muszę naraz wrzucić. Ale to też mi czasu zabierze, dlatego on nie jest od razu wrzucony z powrotem po zablokowaniu, ale on tak w pewnym momencie piszczał, że mógł wystraszyć. Także wolałem go skasować. O! Co tu jest? Zabieramy to. Paszą won. Ło, nowe pojazdy, to nie są latające tylko. Fajne, takie czarne. Znaczy, fa- fajne, no trochę różniące się od innych, tak? Ale widzę, że też mają koła. Jakieś militarne? Ło, ile dostałem pojazdów. Wygląda jak samolot. I mają nawet takie kółka trochę podobnie, nie? Jak do samolotu. To dobrze przeczuwałem. A czym to jest? A no tak, przecież mogę teraz informację dostać, nie? Aha, to jest skrzydło. Dobrze, zbieramy śmieci. Jeszcze tu sobie pooglądamy może co nieco. Koło. Bike to motor jest. Tutaj jest jakieś większe. Fajnie. Tu co, co mi wypadło tu? To wszystko dla mnie nowe rzeczy. <clears throat> Machine gun. Tam jeszcze weźmiemy to. Nie wiem, jak te pojazdy będą wyglądały w porównaniu do, jeżeli chodzi o siłę, do pozostałych. One się różnią na razie tylko tym, że są czarne. No oczywiście klocki trochę inaczej wyglądają. Tu coś w ogóle spadło. To, to co spadło, to jest działko podwójne, które strzela shotgunem? Ciężko, ciężko to zobaczyć. No taki shotgun wylatuje, ale bardzo krótki, także zlewa się ze wszystkimi innymi i go nie widać.
A to co za kulka znowu? Radar? Taki mały? Pointer. Radar. Dobra, fa fajne klocki, fajne. E, odblokujemy więcej, to coś te też sobie z niego zbudujemy. Najprawdopodobniej zrobię po dwa pojazdy z każdej grupy pojazdów. Tak bardziej grupa pojazdów bardziej mi pasuje, żeby mówić na to, bo tier to jednak jest jakiś poziom, level. Jak gra się na przykład w te, w te czołgi czy w te statki World of Tanks. To jednak tam widać, że tiery to jest jakiś dany statek, nie? Jakiś level. Dobrze, co my tu mamy za misję? W ogóle mikrofon jest gdzie indziej. Zapomniałem go przestawić, ale już zostawię tak go do końca. Może być trochę in, inna... Inny głos może być. Jeszcze jedną zmianą w tym update'cie to była czcionka, jaką są wszystkie misje napisane. Widać, to trochę jest rozciągnięte, to nie wiem, bo może mam tak akurat ustawione, że się rozciągło. Jest czcionka inna. Tutaj w ogóle nie wiem, czemu mam maksymalny poziom w tych żółtych. Najprawdopodobniej muszę zrobić misję z drugiego poziomu i mi zablokowało. A ja też je miałem robić poza odcinkiem, ale <laughs> znudziło mi się i wyszłem. Także będę musiał i tak je zrobić. Jedziemy na kolejną misję, widzimy się przy misji. Przy okazji sobie poniszczę trochę tych przeciwników. Trzeba rozbudować też trochę pojazd. Przydałoby się, żeby się poruszać do przodu jednak. Z tym wszystkim. Nie jeździć pięć odcinków tym samym pojazdem. Także jeszcze w dzisiejszym odcinku będę próbował coś dobudować. Na przykład ten... Chociaż nie wiem, czy jeszcze w dzisiejszym, w którymś na pewno, albo w tym, albo w kolejnym, będę dobudowywał boczne generatory, ale ja ich nie mam, kuźwa. Kurka. Kurka, nać, nie wiem co tam. Eee, na pewno coś będę kminił. Będę, będę. <laughs> Co ja mówię w ogóle? Wyszłem świeżo z rozmowy z Escape'a i jeszcze mi zostały te słowa. I to jest chyba ta misja. Trochę więcej pojazdów jest. I chyba już te śmieciowe pojazdy się nie pojawiają. Chociaż nadal są takie małe, tak. Nie wiem, bo to jest update. Ale się buguje ten update.
Z tymi pojazdami. Chociaż teraz się nie buguje, nie? No, tam widzieliście, był bug, były dwa pojazdy w jednym, a, a teraz już nie ma tak, bo jeżeli tu by się pobugowało, chociaż przeciwników jest więcej. Może się pobugowały i odjeżdżały, podjeżdżały od siebie. Bo to są małe pojazdy. Takie większe w sobie się blokują. No i została jeszcze taka misja do zrobienia. Tutaj są same zbierające. Robię na, na wizji takie bardziej misje bitewne. No, raczej nie będę wam pokazywał, jak się zbiera klocki, no. Ponoć jeżeli nie mam misji, to jadę do tego i to mi mówi nowe misje podaje. W ogóle teraz wrócimy sobie jeszcze do bazy, doładuję baterię. Zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda. Są, czyli teraz po nowe misje trzeba jechać do sklepu. Bo tak trochę wiecie, no. Dobrze, że tak zrobili, bo jednak sklep był bezużyteczny. Bo jeżeli dostawałeś taki mały, przenośny sklep, to tak naprawdę przyjeżdżałeś do tutaj sprzedać... Co tu się stało? Czym ty jesteś? To nie jest moja misja, ale coś tu spadło. Czy to jest przyjazny tech, który będzie chciał obronę? Bo doszły nowe misje, tak? Tak, to jest, żeby mu pomóc. Ja ci go do... O kurna. Ziomuś, uciekaj. Mogę ci dać polecenia? Nie. Ło, no na mnie się rzucili, no. Halo, ja nie mam baterii. Ale już widzę, jak wygląda nowa misja. Czy nowe misje. On też jeździ teraz jak jakiś... Bez myślenia. Pojazd śmieszny. Czy też go w ogóle za- zabrali do tych? Do bitewnych, że go w ogóle dopisali. Ile tu jest tych przeciwników? Skąd się tu żółte klocki wzięły? Już, koniec, wygrałem. Ciekawe, czego dostanę, bo to jest właśnie jedna z tych nowych misji. Mhm. Widzę, że będzie się respił jeden na drugim. Z ośmiu tych przeciwników było? Co ja ciebie dostanę? No, jeszcze jeden? Czy ja mam nim odjechać? Mogę ci rozkazać coś? Nie mogę, ale wjeżdżasz we mnie. Hello. Zostaw mnie. Przecież ja mu najechałem na drogę, gdzie on siedział. Widzieliście te zielone światła?
Ciekawe. Jakieś neony dodali? <clears throat> Trochę się zaciekawiłem tym światłem zielonym. No dobra, no i pobiłem ich i co teraz z tobą? Aha, no i dołączył do mnie. No co tu się dzieje? A, misja się skończyła. To jest? Rampa. Jakiś shield. No dobrze, ja zrobiłem tu troszkę syfu, muszę to pozbierać i jedziemy naładować baterię. Bo trzeba ładować baterię. Tą jedną jeszcze mogę sobie tutaj doczepić. Zawsze więcej baterii to lepiej, nie? Dłużej działa, a teraz mam bardzo ładną ładowarkę. Dobra, zanim tu od-, odjadę, żeby ładować baterię, to to pozbieram. I jego zabiorę. Chociaż wcześniej właśnie dałem botowi kierować moim pojazdem i on się tak zbugował, także nie wiem, czy z tym nie będzie tak samo, że mi się zbuguje i się nie zrobią dwa w jednym. W ogóle czemu ja mam opcję jeżdżenia nim i jednocześnie dawania polecenia, żeby sam jeździł? Mhm. Dwa sterujące w jednym są. Tutaj jest bot, tu jest graczowy, także mogę się w niego przesiadać. Dobrze, już go dostałem, to, to go zabiorę. Nie zostawię go tutaj. Zostanie u mnie w bazie i będzie, będzie jako taki defensywny, no. A wjeżdżasz we mnie? Oczywiście, że tak. Nie podoba mi się to. To by mogli właśnie zmienić trochę, nie? Żeby one tak nie wjeżdżały w-, we mnie. Stanę w miejscu i no i co on robi? Podjechał prawie że pod to. Pod tego o zioma. Może są tu jakieś rzeczy, żeby ich trenować? Nie wiem, jak to nazwać. No dobra, i teraz czekaj. Jest, y, z wieżyczkami jest właśnie coś takiego, że jak dam im śledzenie mnie, żeby za mną jechały, to one zaczynają się bronić, a jak każę im czekać, to one nie chcą się ruszyć. A, i co ja się dowiedziałem o tych kulkach ładujących? Dowiedziałem się to, że są trzy tiery, tak? I w każdym tierze z tych pierwszych trzech tiery, no grupy pojazdów są trzy. I w każdej grupie jest jedna taka ładowarka. Właśnie taka bezprzewodowa.
I w żółtych jest z najdłuższym zasięgiem, czyli mógłbym nawet gdzieś tu chyba stać i by mnie ładowało. Może tu, nie wiem, bo nie testowałem, ale czytałem. W żółtych ma najdłuższy zasięg ładowania, te są średnie i w tych niebieskich, najszybszych, najszybszej grupie są takie, które... Myślałem, że go rozebrało. Są takie, które mają najkrótszy zasięg, ale ładują najszybciej. I te są pośrednie, one mają średni zasięg i średnią szybkość ładowania, ale czerwone mają bardzo szybką prędkość ładowania i krótki zasięg. To jest taka różnica. O, tutaj jakbym wziął dla testu. Widzicie, jak ładuje daleko? I tu też ładuje bazę. Baza już by mnie nie ładowała, ale to ładuje. O, stąd ładuje. A baza by mnie nie sięgła z takiego, z takiej odległości. Dobra, teraz to zabiorę, bo mi zabierze energię. Dlatego najprawdopodobniej... Dlatego. Wydaje mi się, że najlepszą opcją takiego ładowania będzie zamontowanie tutaj czerwonej ładowarki. Tej najszybszej. O, widzę, że mam... Ta, o, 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 o to, o tamto. Mam więcej ładowarek, baterii, to sobie doczepię je tu. Niech się ładnie ładują. Więcej energii to lepiej. Przyjadę w nocy i mnie naładują. W ogóle te, te cztery już dały radę mnie naładować. No i dobrze, jedziemy na misję, nie będziemy tutaj siedzieć w bazie. A ta misja to gdzie jest? Obok? Tam jest. Widzę, że ten odcinek już nie będę nagrywał czterdzieści pięć minut, bo coś się rozgadałem. A nie chcę też go wysyłać znowu dwóch godzin. Czy nawet dobre info wysła- wam powiedziałem. O, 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 przeciwnik się zbugował. Teraz jest ile? Po trzy? A za co tyle? Coś się buguje, tylko nie wiem co. Tamte były dobre, poprzednie misje, a teraz byłem w bazie i pogrzebałem trochę w bazie. Może grzebanie w bazie ich buguje. Nie wiem, resetuje na przykład grę albo coś. W sumie ładowarkę tylko dotykałem i polecenia do tych. No, znaczy tak, plus dla mnie, bo będę miał więcej klocków. Ale jest też taki minus, że jeżeli będzie tych robotów za dużo na sobie, to on tak zetną grę, że je może wywalić w ogóle z gry. A najlepiej to jeszcze save'a może mi raczej zepsuć. Mam takie przeczucia po prostu, że taka opcja też istnieje. One się kopiują, to są trzy te same pojazdy.
I nawet nie chcę ich nacelować. Są jakby widma pojazdów. One są, ale mój robot ich nie widzi, ignoruje je. W ogóle nie namierza go. I teraz jak ja go zniszczę? Muszę odjechać stąd. Tylko niech zbierze, szkoda mi tych klocków. dwa tysiące za, za takie coś, o. Zbierające duże. <clears throat> Tyle kosztuje kupienie. I to jest ta duża zie-, e, żółta ładowarka. To już pokazywałem wam przecież. Z czerwonych chyba nie mam, znaczy z niebieskich. No z, od szybkich. W ogóle nie bierze na cel sobie tego przeciwnika. Ignoruje go. Ale reset gry, przynajmniej w moim przypadku zadziałał, także w razie jakichś większych problemów najlepiej jest z-, wyjść z save'a i wejść z powrotem. Wtedy te wszystkie się kasują pojazdy. Dobrze, co my tu mamy jeszcze za misję? Niby odebrałem dwie. Odebrałem dwie. Czy ja ją zrobiłem przypadkowo? Czy tą misją dodatkową taką od tych samolotów nie było czasem obronienie tego małego pojazdu, którego dostałem? Chyba tak to było. No dobrze, zrobiliśmy dwie misje. Jadę z ciekawości z powrotem do sklepu, zobaczyć, czy nie ma kolejnych. I poza odcinkiem porobię tę misję, bo mi się grupa techów zablokowała żółta. No i teraz tak, włączamy tym górnym panelem i są nowe misje. Tu jest, żeby dziesięciu zniszczyć, tu żeby... dwadzieścia? dwadzieścia pojazdów naraz mam zniszczyć? Długa misja to będzie. No dobrze, ale z tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. <clears throat> Muszę przestać robić takie długie odcinki. Znaczy, robiłem na początku, bo nic nie miałem do rozmowy, ale teraz czasem widzę, że ja pitolę coraz więcej i nie mam co wycinać z tych odcinków. I one się robią strasznie długie, coraz dłuższe. Także tak przy trzydziestu bym musiał zostać. Niedługo zaczniemy budować tutaj jakiś mur może? Coś trzeba wymyśleć, bo tak misję ciągle robić. No dobrze jest misję ciągle robić, nie? Więcej mam rzeczy. W kolejnym odcinku, tak, mówiłem o tym automatycznym czymś tutaj. Tylko niech no ja otworzę sklep. Też nie wiem, czy ja się bezsensownie nie powtarzam. <laughs> Jakbym się niechcąco powtarzał, ja to widzę, tylko że próbuję to jakoś omijać, ale samo mi się tak narzuca ten temat, który już mówiłem raz. Co my tu mamy? Całą masę kółek nowych. O, jest, to jest ten nowy tier. Ja teraz patrzę z tych itemów, co ja mam. Co ja tu odblokowałem.
Bracket, nie wiem, co to jest. Dziwna nazwa, nigdy tego nie słyszałem. No, jest shotgun i Uzi najprawdopodobniej. Jakaś... O, widać, tu są, dobra. Ja tu weszłem przecież po tego. Mm, od samolotów jest, to jest od samolotów, czyli oni też mają samoloty. Zresztą nawet widać w sklepie, że mają samoloty. Dobra, bo ja tu weszłem nie po to, tylko po sklep. Tego sobie postawię. Mogę nawet go sobie tutaj postawić, żeby mi miejsca nie zabierał. Znaczy, żeby nie pokazywał tej ikonki. I teraz co ja chciałem? Moment, bo znowu zapomniałem, co ja chciałem. A, już wiem, co ja chciałem. Ja chciałem sprawdzić... Ale to piąty tech potrzebowałem do tego. No, mobilny. Piąty tech. Jeżeli go odblokuję, to zrobię tutaj coś takiego specjalnego, żeby mi się ładowało samo. Przecież, przecież widzę, że ja tego w ogóle nie potrzebuję. Ewentualnie zobaczymy w następnych odcinkach, jak to będzie wyglądało, tak? A ja się na, na teraz żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku, w którym na pewno coś zaczniemy robić, bo poza odcinkami ja mam bardziej przemyślenia takie większe. Nie stresuję się już tym, że nagrywam. I wpadam na jakieś pomysły czasem, tak jak wpadłem na ten pomysł z tym samolotem, no, który tak w sumie to nie działał, nie? Taki kijowy trochę wyszedł. Ale latał. Tylko nie skręcał. Tył za ciężki? Może te klocki są jakieś... Nie, bez tego też nie latał. Dobra, będę się tym yy, interesował poza odcinkiem, a teraz skończę ten odcinek i widzimy się w kolejnym. Cześć i do zobaczenia.